Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, zaprezentuję mój ostatni zakup, który zakupiłem w sklepie Lidl. Dokładnie 26 lutego 2022 roku za cenę 249 zł. Nieduże pieniądze, co to takiego? No jest to tak zwana akumulatorowa okrzesywarka na wysięgniku firmy Parkside. Czyli mówiąc krótko, o pokażę Wam na takim zdjęciu, jak tu jest. Mówiąc krótko, taka piła na wysięgniku mała do cięcia właśnie gałęzi niezbyt grubych konarów, które mają grubość do 20 cm. Czyli mówiąc krótko, jeżeli ktoś ma jakieś drzewka owocowe i regularnie je przycina co sezon, no to nie trzeba biegać z drabiną, z jakąś ręczną piłą, no i się męczyć, tylko po prostu stojąc normalnie na ziemi za pomocą właśnie takiej okrzesywarki, jak to nazywają. O, tu mamy uchwyt, tutaj znajduje się... Ja Wam pokazuję pudełko na razie, bo za chwilę wyciągnę i Wam pokażę, jak to wygląda, ale pokazuję Wam pudełko, bo tu wszystko na tym pudełku już mniej więcej mogę Wam pokazać, jak to wygląda, nie? No jest tutaj aluminiowy właśnie wysięgnik. No i tutaj właśnie mamy silnik, oczywiście jest tutaj elektryczny, zasilany właśnie z akumulatora 20 V. No i słuchajcie, maszyna kosztuje 249 zł, ale w komplecie nie ma akumulatora. Tutaj zobaczcie, jest narysowane, przekreślone, że nie ma akumulatora, bo tutaj w tym miejscu się go podpina. Tak samo z tej strony na pudełku, dlatego Wam pokazuję pudełko, bo już oglądając pudełko w sklepie można kapnąć się, że no nie kupujemy całego gotowego zestawu do pracy. Tutaj jest narysowany akumulator, który jest też przekreślony i tutaj mamy jeszcze ładowarkę, która też jest przekreślona, czyli nie mamy w komplecie ani ładowarki, ani akumulatora, więc ktoś powie, taki ubogi zestaw. No ale słuchajcie, za 249 zł, no to co możemy kupić? Ale słuchajcie, to nie jest problem. Dlaczego to nie jest problem? No dobra, już Wam pokazuję, tutaj mam gazetkę ze sklepu Lidl i tutaj właśnie są narysowane te akumulatory, które do tej maszyny trzeba sobie zakupić, jeden lub dwa, w zależności kto ile będzie potrzebował. I ładowarka. Zacznę może od samej ładowarki. Sama ładowarka kosztuje właśnie 29 zł 99 groszy. Jest to ładowarka o mocy 65 W.
Taka standardowa, za chwileczkę Wam pokażę tą ładowarkę, jak wygląda. I można kupić tak. Można kupić akumulator za cenę 99 zł. Jest to akumulator o pojemności 2 Ah. Lub możemy kupić sobie nieco większy akumulator za 149 zł, ale ten akumulator już ma pojemność 4 Ah. Możemy też kupić sobie zestaw taki, ładowarka z akumulatorem o pojemności 2 Ah za 119 zł, więc w komplecie już nam wychodzi taniej, niż byśmy osobno kupowali sam akumulator za 99 zł i na przykład ładowarkę za 29,99 zł. Ale powiem Wam, że jeszcze jest inny sposób, żeby nie kupować tego akumulatora i tej ładowarki. Jeśli w domu posiadacie już jakieś urządzenie firmy Parkside, na przykład taką wkrętarko-wiertarkę akumulatorową lub na przykład jakieś inne urządzenie, jak na przykład szlifierka kątowa akumulatorowa, to możemy wykorzystać z tego urządzenia, które posiadamy, ten akumulator, kupując właśnie taką wkrętarkę akumulatorową firmy Parkside. W komplecie oczywiście mamy też ładowarkę, więc można powiedzieć, że mamy już cały komplecik. Czyli kupując samą akumulatorową okrzesywarkę i wykorzystując akumulator z innego urządzenia, które posiadamy i ładowarkę, możemy już obejść ten dodatkowy zakup.
Dobra, tak się odbywa ładowanie. Wkładamy wtyczkę do gniazdka. Zapala się czerwona dioda, czyli jest proces ładowania. Jak się zakończy proces ładowania, zapali się na zielono. Na razie się ładuje, więc czerwona dioda się świeci.
No a tak wygląda to, jak już się akumulator naładuje. Akumulator 2 Ah, czas ładowania 43 minuty na tej ładowarce o mocy 65 W, z tego co producent podaje. Ale tak szczerze Wam doradzę zakupić jednak akumulator dodatkowy. Ja mam w tej chwili dwa akumulatory. Jeden, tak jak mówiłem wcześniej, z tej wkrętarki akumulatorowej i drugi sobie dokupiłem. Dlaczego warto mieć więcej niż jeden akumulator? Pomyślcie sobie, jedziecie tam do waszego sadu, jakąś odległość, no nie wiem, gdzie tam macie swój sad. No załóżmy, że wydacie dwie dychy na paliwo, no i macie tylko jeden akumulator.
Nie macie na działce tam czy w waszym sadzie jakiegoś innego źródła prądu z gniazdka, jak to się mówi, żeby można było naładować ten akumulator za jakiś czas, jak wam się rozładuje. I chcecie coś tam zrobić i niestety jeden taki akumulator wam nie wystarczy. No i tak, nie dokończycie pracy, macie, jak to się mówi, jeden dzień albo jedno popołudnie w plecy. Tutaj zobaczcie, o, tu naciskając sprawdza się stan naładowania tych akumulatorów, więc jest ok. Więc warto zaopatrzyć się w dodatkowy akumulator, chociaż mieć te dwa. Tak samo, jeżeli będziecie pracować tą okrzesywarką w warunkach pogodowych, że temperatura będzie około zera, może tylko 5 stopni, to taki akumulator w niskich temperaturach też na krócej starczy, więc warto zaopatrzyć się w dodatkowy akumulator jakiś. Ale dla osób, które nie chcą kupować takiego akumulatora, chcą tylko kupić samą maszynę, chcą jechać na tym akumulatorze z innego urządzenia albo ewentualnie mogą sobie pożyczyć od brata, od szwagra, bo wiedzą, że on ma taki akumulator, taką ładowarkę i chcieliby po prostu zaoszczędzić, nie kupować, to można właśnie w ten sposób wykorzystać z innego urządzenia, które posiadamy firmy Parkside. Jeszcze powrócę do tych akumulatorów i powiem Wam bardzo ważną rzecz, która na pewno Wam się przyda. Jeżeli mamy więcej niż jeden akumulator, to warto sobie te akumulatory ponumerować w jakiś sposób. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, w zależności ile macie. I używać raz jeden, potem drugi, trzeci, czwarty. Żeby nie było tak, że używacie cały czas ten sam akumulator. Tamte są co prawda nowe, ale leżą nieużywane, niedoładowywane. Jeżeli ktokolwiek, jakikolwiek w życiu akumulator zajechał w ten sposób, że był rozładowany, leżał, albo mówił, a to jest nowy, nieużywany, to nic mu się nie stanie, to wie, o co chodzi. Więc to jest ważna rzecz, żeby sobie te akumulatory ponumerować i używać w ten sposób, że rozładowujemy, naładowujemy. No i pamiętajcie, nie trzymajcie nigdy rozładowanego akumulatora, bo po prostu te w środku, tam są 3,7 V, takie paluchy duże, wam padną. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Tu mam ten jeden, który mówiłem, że jest z wkrętarko-wiertarki Parkside'a, ale tu jest nowy. I teraz słuchajcie, tu ten używany, tu jest data produkcji 2019, nie wiem, czy to będzie widać, jak Wam pokażę tak z bliska.
Data produkcji 2019. I tutaj zakupiłem nowy akumulator. I taka ciekawostka. W sklepie oglądałem opakowanie, bo chciałem zobaczyć datę produkcji tego akumulatora. I powiem Wam, oglądam, oglądam i nigdzie tu nie jest napisane, jaka data jest produkcji tego akumulatora. Dopiero po otwarciu tego opakowania, po wyjęciu tego akumulatora, tutaj jest data produkcji na nim napisana. I powiem Wam, że no nieładnie ze strony firmy Lidl, bo to w sumie Lidl sprzedaje. Kupiłem nowy akumulator, a data produkcji na nim jest 2019, a teraz mamy 2022. Tutaj tak z bliska Wam pokażę, nie wiem, czy to będzie widać. Oczywiście jest tu dwójka, czyli to jest ten drugi akumulator. Więc powiem Wam tak, jest to wielkie oszustwo moim zdaniem, bo jeżeli coś się sprzedaje jako nowe, to data produkcji powinna być z poprzedniego roku, czyli 2021, a nie 2019. No nie wiem, miejmy nadzieję, że te akumulatory na tyle są trwałe. Oczywiście nie były używane, więc że mi posłużą, ale no niemile się zaskoczyłem, więc z tym się liczcie, że dopiero możecie sprawdzić datę produkcji po rozpakowaniu takiego akumulatora z pudełka. Ta akumulatorowa okrzesywarka nie jest to jakieś profesjonalne narzędzie, sprzęt, który miałby służyć do celów zarobkowych, żeby ktoś cały dzień tym miał piłować jakieś tam gałęzie. W żaden sposób nie może się porównywać z jakąś taką maszyną ze silnikiem spalinowym. No dobra, już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku w pudełku. No dobra, tak wygląda cała maszyna, tak jak to jest spakowane. Jedna uwaga, zobaczcie, ja mam tu ślady oleju w środku w kartonie, nie wiem, czy to widzicie. I praktycznie połowę tego oleju w tej buteleczce się wylało. W sklepie po prostu nie sprawdziłem, więc jak kupujecie to w sklepie, mimo tego, że to jest taki duży karton, bardzo ciężko, żeby to otworzyć w sklepie, tym bardziej, że tutaj jest zaklejone to wszystko. Ale sprawdzajcie, czy w środku wszystko jest i przede wszystkim, czy ten olej nie jest rozlany. Bo w moim wypadku tak się stało, że no tu jest 100 ml oleju, więc 50 ml po prostu wyciekło mi w karton. No i zalało tu te wszystkie, za chwilę Wam pokażę te wszystkie, co my tu mamy.
Z tego względu, że ten film by był za długi, jak będę Wam wszystko pokazywał, więc w tym filmie tylko pokażę samą maszynę, za chwileczkę ją zmontuję. W kolejnym filmie pokażę, jak taką maszynę właśnie zmontować do pracy, jak to wszystko tutaj złożyć, wyregulować, naciągnąć ten łańcuch. Na pewno wielu z Was nie będzie interesowało, żebym nawijał o każdym elemencie tej maszyny. Jest oczywiście instrukcja obsługi. Za chwileczkę Wam pokażę tą instrukcję obsługi z bliska. Cała maszyna jest tak spakowana. Tu jest oczywiście też pasek na ramię, żeby tą maszynę łatwiej trzymać. No bo ona jest dosyć ciężka, 3,5 kg waży. Wyprodukowana w Niemczech z tego względu, że tutaj na kartonie mamy czwóreczkę, więc na pewno jest wyprodukowana w Niemczech. Nie jest to jakiś tam składak w Chinach, więc to jest duży plus. No dobra, teraz Wam pokażę, co jest w komplecie razem z maszyną, żeby ją zmontować do pracy. W komplecie oczywiście mamy w gratisie olej. 100 ml to jest napisane. Tu jest miarka, tu pisze 100 ml, ale wydaje mi się, że tego oleju musiało być o wiele więcej, czyli gdzieś tutaj do górnej poziomu. Dla mnie ten olej, mimo tego, że dostałem w gratisie, bardzo nieszczęśliwy, bo tutaj nie było do końca dokręcone i on przy takiej pozycji tutaj po prostu wyciekło, tak jak Wam pokazywałem, w karton mi zalało. Zalało mi te wszystkie inne elementy, więc no fajnie, że dali w gratisie, ale <laughs> szkoda, że ktoś nie zakręcił tego do końca. Teraz, żeby dozować, to tutaj trzeba ten dzióbek uciąć i wtedy dopiero przewracamy i dozujemy, więc no dobra, tak to wygląda. Teraz tak. Tutaj mamy osłonę łańcucha, no taka standardowa. To później, żeby zabezpieczyć, żeby po prostu ten łańcuch tam gdzieś nam nie uszkodził czegoś, więc taka osłona do łańcucha. Tu mamy taki zaczep, chyba to jest ten zaczep, który tam mocujemy. Dobra, to później pokażę, jak to się zamocować. No jest prowadnica. No tutaj w tej maszynie jest to nazywane, że nie jest to prowadnica, tylko dokładnie jest to miecz. Tak to w tego typu maszynie się nazywa. Z ciekawostek powiem Wam, że tam jest napisane, że powinno się go do 8 godzin pracy tej maszyny w ten sposób, a później obrócić, żeby równomiernie się zużywał. Tutaj z ciekawostek, zobaczcie, tu jest wkręt. O, widzicie? I to można odkręcić i można przełożyć później na drugą stronę. Tu jest też otwór. No, firmowy, Parkside. I oprócz tego musi być łańcuch. No i powiem Wam, że jest łańcuch.
Nie wiem, co to za producent. Nie jest to ten znany producent łańcuchów. Najważniejsze, że jest nowy, że jest w komplecie i tak dalej. No dobra, tak to wszystko wygląda. W komplecie z maszyną oczywiście mamy instrukcję obsługi w kilku językach. Jest także w języku polskim na stronie 48. Tutaj na pierwszej stronie mamy tu wszystko narysowane dokładnie, wszystkie elementy, jak to należy zmontować, jak to połączyć, wszystko jest opisane, takie pismo obrazkowe. Tak samo na ostatniej stronie, tu już na ostatniej stronie mamy już, jak to jest wszystko zmontowane, gdzie należy wlać olej, jak to wszystko połączyć, więc no nie będę omawiał instrukcji obsługi. Tutaj na przedostatniej stronie wszystkie elementy dokładnie, jak maszyna się cała składa, ze wszystkiego, więc no bardzo dobrze jest to wszystko przez producenta narysowane. Tak samo bardzo dobrze jest to wszystko tutaj opisane. No nie będę Wam czytał całej instrukcji obsługi, użytkowanie zgodnie z przeznaczeniem. Potem tutaj są wszystkie elementy, miecz, czyli ta prowadnica do piły, łańcuch. Tutaj wszystkie elementy tego urządzenia są wymienione. Jedynka to jest miecz, czyli ta prowadnica do łańcucha, potem łańcuch piły, nakrętka motylkowa, pierścień, osłona koła łańcuchowego, nakrętka, trzonek, zaczep, akumulator, którego nie ma oczywiście i tak dalej w komplecie. No jest tutaj wszyściutko, to se ktoś to kupi już tą maszynę, to sobie spokojnie przeczyta. Uwagi dotyczące bezpieczeństwa, no to wiadomo. Z ciekawostek powiem Wam, że w tej instrukcji obsługi tutaj producent napisał, że maszyna tylko dla osób pełnoletnich, czyli od 18 roku życia. Mogą tą maszynę użytkować osoby, które mają 16 lat i więcej, pod nadzorem osoby dorosłej. Z takich ciekawostek jeszcze tu w instrukcji obsługi jest napisane, że ta maszyna jest no, do użytku takiego domowego. Jeżeli ktoś tą maszynę będzie używał w celach zarobkowych, to po prostu utraci gwarancję. Nie wiem, o co tu chodzi, dla mnie jakaś bzdura totalna, ale no tak bynajmniej tu jest napisane. Z tego, co tutaj przeczytałem, no to jest cały montaż, co jak tutaj połączyć, wiadomo. Najważniejsza rzecz, żeby po prostu ten łańcuch na prowadnicę, czyli jak tutaj to wszystko jest napisane, już Wam mówię na ten miecz, bo <laughs> tutaj piszę miecz, ja to nazywam prowadnicą, żeby ten łańcuch w odpowiednią stronę szedł i tak dalej. No to są proste rzeczy, jeżeli ktoś z tym miał do czynienia, jeżeli pierwszy raz ktoś w życiu taką maszynę kupuje, pierwszy raz ją widzi w życiu, no to ta instrukcja na pewno mu się przyda.
A tak już wygląda maszyna gotowa, zmontowana. Jeżeli chodzi o zakładanie tego łańcucha i montaż całej maszyny do takiego wyglądu, jak w tej chwili Wam pokazuję, pokażę to dokładnie w następnym filmie, z tego względu, żeby ten film nie był zbyt długi, chociaż i tak będzie zapewne długi. Jeszcze taki problem na ogół z tego typu właśnie sprzętem jest to, fajnie, można kupić, rzadko to się używa, ale gdzie to potem postawić, gdzie to potem położyć i to jest największy problem. Wiele osób zapewne chciałoby kupić taką maszynę, ale ze względu na brak miejsca nie decyduje się i woli od kogoś pożyczyć lub komuś zapłacić, żeby ktoś tam podciął mu te gałęzie. Dlatego w tym filmie Wam jeszcze pokażę, zobaczcie, zrobiłem sobie właśnie takie fajne trzy mocowania. Tutaj z przodu takie kątowe mocowanie do półki i zobaczcie, tu ta maszyna idealnie pasuje. Tutaj w tym miejscu taki hak, na którym ten element spoczywa, środkowy. No i jeżeli chodzi o rączkę tutaj, gdzie się trzyma, gdzie się włącza tą maszynę, kolejny hak, na którym tak właśnie to spoczywa i wisi sobie. Więc zawsze można sobie coś wymyśleć, tak jak ja sobie wymyśliłem, tutaj w garażu powiesiłem i to nie będzie przeszkadzało. I sobie może cały rok tutaj spokojnie ta maszyna spoczywać i nie będzie naprawdę tutaj w żaden sposób przeszkadzać. Wiadomo, akumulator zawsze trzeba odłączyć i trzymać po prostu w domu, w ciepłym miejscu, nie trzymać go w zimnym garażu przez zimę na przykład. No bo wiadomo, żywotność tego akumulatora drastycznie spadnie. No dobrze, to wszystko, co chciałem powiedzieć na temat tej maszyny w tym filmie. Tak ją tylko Wam pokazałem. W następnym filmie pokażę dokładnie, jak to zmontować, a w trzecim filmie na temat tej maszyny już przetestuję ją dokładnie w terenie. No i po przetestowaniu tej maszyny będę mógł zrobić jakieś podsumowanie, plusy i minusy tej maszyny. Jeżeli maszyna Wam się już spodobała, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto ją pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć!